No.
<laughs>
Ej, 4 jasnopyłu wydropiło mi.
Wow. Jasnopył jest dużo warte.
Nie wiem. No.
O! Pomóż! Tak właśnie zaczęła się moja nowa przygoda. Czyli na początku już musiałem umrzeć. No, kozacko, nie? Ale dobra, po prostu chodzi o to, że chcę od nowa zdobyć anarchicznego seta, bo w poprzednim odcinku mi się to nie udało. Więc witam was na anarchii.
Ma tutaj. Ja pierdzielę!
Ej, i powiemy, że ktoś tu wbił.
No nie mam nic.
Ej, bo ktoś tu wbił.
Ej, dobra.
Ej, ktoś tu bił! Ktoś tu bił! Uciekamy szybko, dawajcie, dawajcie!
Alan! Alan! Szybko!
Czajcie, że on to serio uwierzył? Ja nadal w to cisnę beka. I tak, dobrze myślicie, stał się jednym z wrogów. Teraz właśnie zabiliśmy drugiego. Teraz się za to pogodziłem z osobą, którą właśnie dopiero co pokonałem. No i podarował mi serce, które wystawiłem.
Masz jeszcze jedno.
Okay.
Teraz.
I naprawdę jestem za to bardzo wdzięczny, więc dzięki. I pewnie pamiętacie tego ziomka, więc go teraz znowu zabiłem. <laughs> Ale za chwilę miałem tego już pożałować.
2 na 1?
Będę ja tylko.
Babusa, babusa tepnie. Co, zabiłeś go?
On tu jest.
To.
Jakiś ziomek.
Co? A to babus pewnie.
Tak.
O ja.
Ja tu z babuś, nasi koledzy.
Nasi koledzy.
Dwóch jest, dwóch jest.
Co?
Ale nie łódką odpływam.
To mój kolega.
Widzę cię, widzę cię.
Logaj.
Ja logam lepiej.
Tak. Karma cię dopadła.
A co robię?
Słyszeliście to słowa karma cię dopadła? Chyba on jeszcze nie wie, co się będzie działo. Więc oficjalnie został głównym wrogiem. Następnie zrobiliśmy jakiegoś stypka, więc w sumie mi się to nie nagrało. Ale fu, fajnie. No i następnie znaleźliśmy oto taki mansion, które po chwili opuściłem. No i następnie mój widz razem z sojusznikiem postanowili mnie zaatakować, ale mój następny sojusznik mi pomógł. <laughs>
Fix, dam ci takiego powalonego boosta, że oni będą przy tobą uciekać. Bij go, bij go teraz.
Nie no, zostaw, zostaw. Mam pół HP, pół HP.
Ten chyba robi robotę. Nie! Uciekaj, Wojtek! Znaczy, Olfix, uciekaj! Olfix.
Nie!
Padło mu, padło mu.
Bania mi padła! Bania mi padła, przez to miałem mega mało szans na to, aby wygrać walkę.
Że
Ej, dobra, ja idę na spawna. Olfix, musisz sobie sam poradzić już.
No niestety.
ja mam dwa
Nie. Zdrajca.
Hit. Wojtek, darmowe obiekty banan, knokam cię.
Ty
Czekaj.
Dobra, bajlando.
Będzie miał z tego powodu nieprzyjemności.
No ale...
Żartowałem!
O, dziękuję za pomoc.
Dzięki za knoka.
Żartowałem!
Ej, ginę. Ja mam takiego loła, że to szkoda gadać, nie?
Ja też mam lołę, też mam lołę, też mam. To jest przyjaźń, to jest przyjaźń.
Przyjaźń, przyjaźń, przyjaźń.
Chciałbyś.
Ja sobie
Walaj, jaraj się! Żulu spod Biedronki.
ja tu jest
Co się zbliżasz? Po bułkę chcesz radioaktywną przyjść?
ja tutaj, ja tylko na ja tylko na
Dobra, jak mi dasz teraz dostęp do konsoli, to i będę mógł sobie włączyć serwa, to po prostu, no to wtedy ci zostawię.
I pomożesz nam, to on ci dał konsolę.
No tak, bo już miał mi w sumie dać.
po walce.
Wojtek, zostaw go, zostaw, Wojtek na chwilę, zostaw go na chwilę.
Ja muszę go ten wyrąbać.
No.
Patrz. No ej!
Zostaw go.
No.
Bo Olfix będzie miał z tego powodu nieprzyjemności.
Kto to mówi? Walczycie we dwójkę z jednym ziomkiem, który już ma prawie skończonego seta.
Ale ja też mam prawie skończonego seta.
Chcesz się bić?
Dziękuję. Ale chociaż mnie przeprosili i dali mi seta i wszystkie itemy, więc znowu dziękuję, ale bardziej to temu widzowi nie. No ale no. Pewnie powracać do walki trzeba. Więc od razu mówię, że właśnie <laughs> sobie zobaczcie, co się stało. Teraz walczę z moim wrogiem.
No weź! Alan! No dobra, dobra.
Ej, nie bij mnie, nie wolno.
Trafiłeś?
Mam.
Tak?
No.
Jaki farciarz.
<laughs>
To i
Też.
dość dla kolegi.
Dobra, trzeba spróbować to coś otworzyć, bo i tak mi się to nie sprzeda. O, ładnie to wygląda. No chyba... No za dobrze nie było, ale idealnie też nie może być. Teraz po prostu, no, wygrałem konkurs u Faskiego, do którego też link macie grupy w opisie. Mam!
To płacz.
Jo! Ho, ho. No to mocarne.